No dobrze, moi drodzy, skoro z tamtego też był filmik fizyczny, tak, na kamerze, to mówię, musi być z tego drugiego, tak? Nie miało tego być fizycznie, tego nie miało być fizycznie na pewno, tak, ale skoro robię, to robię, bo będzie na Instagramie, na YouTubie, to wy wiecie, i to dotyczy tego drugiej wersji klipu, który dla was wydałem na YouTube, na stronie, na Instagramie, bo na stronie są linki, tak, jest post na blogu. Na Instagramie jest rolka, tak, z relacją oczywiście, bo niestety zestawu nie mogłem dać, ponieważ wiecie dlaczego, nie, ja wam tłumaczyłem na poprzedniej filmie, prawda, że niestety zestawów nie mogę dać postowych dzisiaj, żadnych postów, więc rozumiecie? Więc dzisiaj zestawu ode mnie nie otrzymacie, na YouTube też go nie ma, ponieważ ja nie dałem posta, ale wiecie, że ja to dam jutro albo pojutrze, tak, jutro dam to, a pojutrze dam to, więc spokojnie, tak to nie zginie, tak, bo to co ja muszę dać jeszcze z tego, tak, bo wydane macie, oczywiście macie opisy, tak, macie relacje, macie linki i tak dalej, oczywiście to macie. I na YouTubie jako singiel z opisem też jest oczywiście, bo post linkowy, tak, plus zestaw to będzie dane, tak, ja to dopiero dam. Teraz tego dawał nie będę, wiadomo, nie jestem w stanie, ale ja to dam, tak, spokojnie, bo skoro tam to dam, tak mówiłem, to też dam, bo to, co ja muszę dać jeszcze, tak, z tego to dam, spokojnie, to nie zginie, tak, ja tego wcale nie włożyłem, więc spokojnie to będzie, tak, z czasem. Bo druga wersja tego klipu, tak, na Lód from the Vault, tak, tego nie miało być, oczywiście, no ale wyszło to wyszło, tak, stworzyłem, tak, z weny, tak, z mrozu serca, tak, zatrzymacie opisy, tak, macie na Instagramie, na YouTubie, na stronie, tak, więc wiecie, że to jest też wydanie. Na Krystalik tego nie ma, na Krystalik tego nie ma, oczywiście, bo to jest dosłownie streamingowo, tak, no do kupienia tego nie będzie, wiadomo, ale mi chodzi o to, że na Krystalik też tak zwane tego nie ma, bo 8 to 8, nie? 8 zostaje, tak, dziewiątki nie ma na Krystalik, dziesiątki nie ma, bo to jest dziesiątka jakby. Ale tego ani tego nie będzie na Krystalik. Nie, że mi się nie chce, tylko po prostu nie planuję na Krystalik, bo to byłby wtedy album, a nie epka. A wiecie, że epka, Krystalik to jest epka, a nie album, nie? No. Bo do kupienia z Krystalik będą 4 nagrania, czyli nie 8, nie 10, tylko 4 nagrania. To wy wiecie, nie? No. No dobra, bo to dostępne na YouTubie, tak na YouTube jeszcze to co dam, to dam, tak na Instagramie to co dam, to dam, na stronie jest wszystko, tak linki dane, tak post na blogu dane, produktu wiadomo, to jest wydanie, ale to są linki na wydanie, tak, bo wiecie, że jako produktów wizualnych nie ma, tak, tego nie ma oczywiście, wizualnych nie ma, ani oficjalnych, bo to są wydania, tak, to są single, oczywiście utwory, to są bardzo osobiste wyznania mojego serca, tak, zachętam słonia i tego, i tego, ale tego do kupienia fizycznie ani nie będzie, ani osobno, ani na krystalik, ani w pudełku, tak? Bo jedynie do wizualnych klipów będą wizytówki, tak? Ale to kiedyś, w pudełku, tak? Tylko w pudełku. Zresztą wiecie, co będzie w pudełku, bez torba, tak opisanej, bo wiecie, że covery okładkowe będą i osobno na krystalik, tak, do kupienia. Osobno w pudełku, tak? Krystalik osobno w pudełku, tak? Bez torba osobno w pudełku, więc tego wariantu, tak? Listen here, w razie czego. Filmików, postów i filmików z kamery z Lód from the Vault do kupienia nie ma, wiadomo, tak jak inne ery, nie? Tych do kupienia nie będzie, filmików, postów nie ma do kupienia, oczywiście. I niektórych wydań też, ale Ale jeżeli chodzi o taką formę, tak, oficjalnego klipu, to drugą wersję macie do słuchania, tak, bo to macie, właśnie tylko z tą kartką macie właśnie zestawu, bo ja ten zestaw dam, spokojnie, tak, ja go dam, na razie macie narrację, ale posta dam jeszcze oficjalnego, bo jak będę mógł, to wtedy ja to dam, tak, i na YouTube, i na Instagramie, tak, więc spokojnie, z tą kartką plus notatnik, tak, plus z YouTube'a, plus jeszcze ten tam post na blogu właśnie na stronie, właśnie czego dostępny, to właśnie dam całą piątkę, tak dam i na YouTube, i na Instagramie, więc spokojnie to dam, tak? Jak przyjdzie tylko pora, to ja to dam, tak? Na razie macie to, ale później jeszcze będzie to, tak? Oczywiście to jest druga wersja, czyli to jest, ja to nagrywam w drugiej łazience, tak tej u góry, bo tam na dole, a tutaj u góry. Oczywiście twarz trochę pokazałem, oczywiście, bo wiecie, że ze względu na tą erę, tak, na te klipy, tak, specjalne klipy, oficjalne Listen Here, wiecie, że ja właśnie dodałem wam efekt twarzowy, czyli widzicie moją twarz, tak, czyli nie cały czas widzicie moją twarz, broń Boże, ale widzicie odłamkami, tak, bo głównie widzicie tekst utworu, tak, i widzicie jakieś dodatkowe rzeczy, łazienkowe oczywiście, tak, takie dotyczące lodu, tak, from the vault, też szklane wody, więc rozumiecie, ale jeśli chodzi o moją twarz, to wiecie, że tylko ze względu na tą erę, tak, na tamto i na ten klip, na tamten i tamten, do zobaczenia jest ten i ten, więc zachęcam, bo tak wtedy tego nie ma, tak fizycznie tego nie będzie, ale do słuchania, streamowania, udostępniania to jest, tak, bo to są single, tak, to są wydania, bardzo osobiste wydania, więc zachęcam do posłuchania, tak, streamowania. Ja wiem, że słuchacie tej ery, Lodu from the Vault, tak, inne ery też słuchacie, From the Vault, Crystal Songs, a czy tak, From the Vault, chyba też Refleksje, czy Dzieło Porządki. Wiem, że słuchacie tych płyt, ale wiecie, że Lód to jest najnowsza era, tak, też najważniejsza, tak, bardzo cenna, tak, Lód from the Vault, mój lód, tak, życia, tak, nie chodzi o was, tak, nie chodzi o ciebie, nie chodzi o tobie, tylko chodzi o pewne osoby, które mnie skrzywdziły, tak, tutaj chodzi o jeszcze inne osoby, które oczywiście do dzisiaj właśnie dotyka mnie doświadczenie, dotyka, tak, dotyka, dotkliwie, boleśnie, ale spokojnie, tak, wszystko jest okej, bo tamtą wersję macie, pierwszą wersję macie, drugą wersję macie, tak. Więc sądzę, że to wystarczy, tak, i jest git, tak, bo jakby nie było, no to druga wersja tego klipu jest do zobaczenia, więc zachęcam, tak, do, okej, no. Bo to jest muszę dać z postów, tak, i z postów linkowych z tego, tak, z tamtego i tego to oczywiście. To są takie łazienkowe klipy, tak, kulisów nie będzie, wiadomo, ale mi chodzi o to, że wiecie, że na poprzednim filmie i na tym macie trochę twarzy, troszkę twarzy macie, trochę mojej twarzy macie, nie ma jej dużo oczywiście, bo bez przesady, tak, bo to jest oficjalny klip, ja wiem, ale wiecie, że ja twarzy nie lubię pokazywać, tak, nigdy nie pokazywałem twarzy, tak, a na pewno nie przez ostatnie 2 lata, więc rozumiecie. Ale no, tak jak mówiłem na poprzednim filmie, ze względu na ważność tej ery, tak tamtego klipu pierwszego i drugiego, właśnie zdecydowałem się wyjątkowo, tak, czyli na niebywałą rzecz, czyli właśnie pokazanie trochę twarzy, nie? Ale mam nadzieję, że to wam się podoba taki efekt, prawda, bo tam są jeszcze dodatkowe rzeczy i jest jeszcze efekt wody z kranu, prawda, chwilowo, więc zachęcam, bo na tym i na tym to jest, tak, dobrze.
Inaczej co prawda, ale no w takiej formie to jest, tak, do zobaczenia to jest, tak, zachęcam, to wszystko, tak, to wszystko, co chciałem przekazać na ten temat, tak, bo inne rzeczy tam macie, oczywiście covery okładkowe macie, inne wizualne klipy macie do Lód from the Vault, macie Krystalik, tak, na Krystalik tego nie będzie, ani tam tego, ani tego, tego nie będzie, akurat tego na pewno nie będzie, resztę macie też na Krystalik, do kupienia będą 4 nagrania, tak, do słuchania macie 8, czyli 4 okładkowe, 4 wizualne, prawda, tak, więc zachęcam do słuchania, tak, tak, do pudełko do Lód from the Vault kiedyś będzie, wiecie, że okładka pudełka takiej właśnie macie zdjęcie, tak będzie właśnie okładka pudełka, to tylko wiecie co to chodzi, naklejka i folia, tak, pusta torba, winyle, CD, tak, i wizytówki, tak, z białą wstążką, koperta z białą wstążką i tam jeszcze okładka from the Vault, nie? No właśnie, bo to kiedyś będzie, to no, teraz macie to, oczywiście, macie wydania, ale kiedyś wiecie, że pudełko do Lód from the Vault będzie, tak, osobno w pudełku. Wszystkiego do kupienia nie będzie z wydania Lód from the Vault, bo to są płyty, warianty, oczywiście. Lód się doczekał 10 wariantów, więc zachęcam do słuchania wszystkich, ale do kupienia będą tylko okładkowe, czy wizualnych i oficjalnych, tak, te co wydałem, tych do kupienia nie będzie, tak, tego też nie będzie do kupienia, tak. Nie, że mi się nie chce, tylko po prostu to jest, to tego nie będzie fizycznie, tak, ale do zobaczenia to jest, tak, okej, no. I to wszystko, tak. Out now, zrobię serduszko oczywiście, chodź tutaj. Halo? No. To nie do was, tak? No. I zachęcam do zobaczenia. W razie czego to tam jest, tak? W razie czego linki na stronie też są do tego, więc zachęcam, tak? Jak najbardziej. Do pierwszej wersji klipu też zachęcam, oczywiście, tak? W razie czego ten filmik poprzedni, tak, macie na rolce i na YouTubie, więc zachęcam też. No.